Z Warszawy do Łodzi nie jest daleko i autostradą można ten odcinek pokonać naprawdę szybko. Oczywiście pod warunkiem, że nie będzie korków i podróżni przed wyjazdem skorzystają z łazienki. W naszym przypadku zawiodło i jedno, i drugie. I na miejsce dotarliśmy z więcej niż godzinnym opóźnieniem.
Na miejscu przy ulicy Kilińskiego 46, gdzie urodził się nasz wielki poeta, czekała na nas pani przewodnik, która od razu zaatakowała nas mnóstwem informacji o poecie.
Dowiedzieliśmy się, że Tuwim urodził się dokładnie 13 września 1894 roku, a mieszkanie, gdzie pierwszy raz wydał z siebie głos, było dość skromne, bo dwupokojowe.
Tuwimowie dość często się przeprowadzali, a kolejne mieszkania były coraz większe. Tu na przykład przy ulicy Struga 42 zajmowali szczytowe mieszkania na trzecim piętrze i było to mieszkanie już pięciopokojowe. Jednak małemu Julianowi niezbyt się to podobało, bo chętniej przebywał na podwórku niż w mieszkaniu, zwłaszcza ze swoim serdecznym przyjacielem Maxem.
Z adresem tym wiążą się również literackie początki Tuwima i jego zamiłowanie do poezji Staffa.
Wszystko jest dobre, ale nie wszystko przynosi korzyść. Po latach beztroski przyszedł czas na szkołę. Tuwim przez 10 lat uczęszczał do męskiego gimnazjum rządowego.
Przed nami szkoła imienia Juliana Tuwima.
Jak się dowiedzieliśmy od pani przewodnik, pisarz lata gimnazjalne wspominał dość dobrze, ale...
No dobrze, słuchajcie, to co zapamiętaliście z tego, co mówiłam i opowiadałam wam o Tuwimie i tutaj o jego latach szkolnych?
Że nie lubił matematyki i był słaby z matematyki.
Dobra, co jeszcze?
I z fizyki był słaby i no nie lubił tego przedmiotu i 30 uczniów miał w klasie.
Tak, około 30 osób było w klasie.
I na takich zdjęciach klasowych wolał robić sobie zdjęcie z profilu.
Źle się zawsze oceniał z tych przedmiotów, z których był słabszy.
Idziemy na ulicę Piotrkowską.
Pomnik ten został odsłonięty 10 kwietnia 1999 roku.
Słuchajcie, no nie można ominąć, tak jak wam mówiłam, różne punkty związane, miejsca związane z Julianem Tuwimem, ale do ławeczki trzeba koniecznie, koniecznie podejść.
Po co się trze ten nos, dotyka? Tak, proszę.
Żeby przyniósł szczęście.
Bardzo ładnie. To jest podsumowanie godne tej grupy. Pani przewodnik jest zadowolona, możemy iść dalej.
Słuchajcie, przyprowadziłam was tutaj. Wiem, że ktoś o Piotrkowskiej 88 chce opowiedzieć.
W tej kamienicy mieszkał brat matki Tuwima.
Z balkonu jego mieszkania Julian przyglądał się wydarzeniom rewolucyjnym w 1905 roku, które opisał w Kwiatach Polskich.
Wiecie, że Tuwim jak pisał, zaczynał już pisać do różnych czasopism na przykład, to nie podpisywał się Julian Tuwim. Między innymi podpisywał się takimi inicjałami.
Przy kolejnym już ostatnim pomniku Tuwima dowiedzieliśmy się, że pisarz w swoich utworach posługiwał się pseudonimami i miał ich ponad 40. Dowiedzieliśmy się też, że poeta zakochał się w pannie Marchew od razu, od pierwszego wejrzenia, a kochał ją sercem i słowem.
Taką już pewną tradycją naszych kidmowych produkcji jest wizyta w szkole, która ma jakiś związek z bohaterem filmu. Tym razem odwiedziliśmy szkołę imienia poety, czyli szkołę podstawową nr 199 imienia Juliana Tuwima w Łodzi przy ulicy Elsnera.
Już Wam opowiadam, w tym roku, w maju, mieliśmy zjazd wszystkich placówek imienia Juliana Tuwima.
Nasi gospodarze byli bardzo gościnni. Panie dyrektorki pokazały nam Izbę Pamięci poświęconą Tuwimowi. Przygotowano nam poczęstunek, a uczniowie klas szóstych recytowali lokomotywę w języku esperanto, przypominając, że Julian Tuwim posługiwał się i tym językiem.
Jestem Ola i nasza szkoła jest najfajniejszą na świecie.
Jest na pewno jedyna w swoim rodzaju.
Najlepsza. Mamy wiele zajęć, jest bardzo funkcjonalna, nowoczesna, tablice multimedialne.
Utwierdzeni faktem, że nie tylko nasza 218 jest świetną szkołą, pożegnaliśmy łódzkich przyjaciół.
Mi najbardziej się podobała ławeczka Tuwima.
Zgodnie z planem obiad zjedliśmy w dawnej łódzkiej fabryce włókienniczej, która teraz jest pięknym centrum handlowym, a w drodze do Warszawy podsumowaliśmy tę warsztatową wycieczkę.
Co się podobało w szkole?
To znaczy strasznie mnie zdziwiło to, że każdy myślał, że jesteśmy z telewizji.
A,
I czułam się sławna.
Dominika,
a mnie to zdziwiło, że się pytali, dlaczego będzie.
Mówi Dominika.
Mnie zdziwiło to, że byli tacy gościnni, bo to się rzadko zdarza w tych czasach.
Bardzo, tak. Ja też byłem zdziwiony, dobrze.
Czy może nam pani pokazać pracę uczniów i opowiedzieć coś o nich?
Oczywiście, w ramach tego projektu...
Chodzi o projekt zatytułowany Warszawska Drużyna Juliana Tuwima, w którym brali udział uczniowie naszej szkoły. Pani Justyna pokazała nam piękne prace konkursowe, które zostały uhonorowane wysokimi lokatami w tym projekcie.
Dziewczyny, czy brałyście udział w świetlicowym konkursie dotyczącym Juliana Tuwima?
Tak! Dużo rzeczy, prawie całe miasto. Do widzenia.
A tydzień temu byliśmy z kamerą w Mokotowskim Domu Kultury, gdzie odbyła się uroczystość wręczenia nagród na zakończenie projektu Warszawska Drużyna Juliana Tuwima.
Przed 9:00 miał być na kolacji.
Konkurs zorganizowała Fundacja Bo Warto. W tym miejscu pozdrawiamy organizatorów i wszystkich uczestników projektu.
Miejsce pierwsze przypadło w naszym konkursie warszawskiej drużyny Juliana Tuwima reprezentacji Świetlicy Szkoły Podstawowej nr 218. Tylko nie jedna, ale cztery drużyny Juliana Tuwima, które zdobyły laury w naszym projekcie.
Za rozpacz mego zdławionego krzyku, za serce moje.
W niedzielę 20 października Koło dziennikarskie było na arcyciekawym spotkaniu z Ewą Tuwim-Woźniak i Kirą Gałczyńską. W spotkaniu uczestniczyła też reporterka Polskiego Radia, która tydzień później włączyła naszych szkolnych dziennikarzy do audycji w radiowej Jedynce.
Nie jestem sama, bo towarzyszą mi młodzi dziennikarze, którzy przypadkowo tutaj spotkani ze szkoły podstawowej w Aninie. Także my wspólnie będziemy rozmawiać, dobrze? Jest szansa.
Panią Tuwim zapytaliśmy, jak po latach wspomina Anin.
Aninie pierwszy raz zetknęłam się z takim modelem mieszkania, który polega na tym, że się jest dużo na dworzu. Bo w mieście, w Warszawie siedziałam głównie w moim pokoju, a w Aninie oglądałam kwiaty i pierwszy raz w moim dzieciństwie spotkałam się z przyrodą.
Ciepłe i serdeczne wspomnienie o Julianie Tuwimie zachowała także obecna na spotkaniu pani Kira Gałczyńska, także córka wielkiego poety Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego.
Pół roku może później, to był 6 grudzień, państwo Tuwimowie przyszli wtedy po południu do nas, to był dzień śmierci ojca. I Julian Tuwim poprosił mamy, czy może wejść sam do pokoju, żeby się z ojcem w jakiś sposób pożegnać. I wrócił stamtąd jeszcze bardziej kruchy człowiek, jak gdyby złamany tym, co zobaczył. Jego bardzo przejęła ta śmierć. I wtedy pamiętam, że on mnie objął i powiedział mi takie słowa, które będę do końca życia pamiętać. Powiedział mi: pamiętaj, że jeżeli kiedykolwiek będzie ci potrzebna ojcowska rada albo ojcowska pomoc, to wtedy przyjdziesz do mnie.
Padały różne pytania, jakim ojcem był Julian Tuwim, czy się bawił z córką, jak się bawił. A Michał zapytał o literaturę.
Pani literaturę własnego ojca? Bardzo lubiłam te wierszyki. Lubiłam... <clears throat> Nawet zdarzyło mi się, że czytałam je na jakiejś akademii. <laughs> Ale nie dlatego, że ja sama chciałam, tylko że mnie wyznaczono do tego.
Nowy Świat to jedna z najbardziej znanych warszawskich ulic, część historycznego Traktu Królewskiego. To przy tej ulicy znajdziemy dwa miejsca związane z bohaterem naszego dokumentu.
Poeta mieszkał i tworzył w tym domu w latach 1951-1953.
Czego dowiedziałaś się ze spacerownika?
Mieszkał od strony ulicy, ale strasznie przeszkadzał mu hałas, więc przeprowadził się do pokoju od strony podwórka.
Jak państwo Tuwimowie czuli się w tym mieszkaniu?
Tuwimowie wcześniej mieszkali w dość nieciekawej okolicy, a Tuwim cieszył się, bo jego córka miała blisko do szkoły, a żona blisko do sklepu. On sam był bliżej ludzi. Przechodząc tędy, zwłaszcza ze znajomymi, warto pokazać, że tutaj mieszkał nasz poeta Julian Tuwim.
W tym domu 29 listopada 1918 roku Jarosław Iwaszkiewicz, Jan Lechoń, Antoni Słomiński, Julian Tuwim, Kazimierz Wierzyński, otwierając kawiarnię poetów pod Pikadorem, zainicjowali przyszłą grupę poetycką Skamander.
W miejscu, gdzie kiedyś była kawiarnia pod Pikadorem, teraz mieści się sklep z pięknymi torebkami.
Ten dokument byłby niepełny, gdyby zabrakło wzmianki o tym, że bohater filmu mieszkał na naszym osiedlu i prawdopodobnie, tak jak my teraz, i on kiedyś przechadzał się anińskimi ulicami.
Dokładnie w tym miejscu, tu w Aninie, przy ulicy Zorzy 19, mieszkał Julian Tuwim ze swoją żoną Stefanią i córką Ewą.
Uroczyste otwarcie domu nastąpiło 30 kwietnia 1949 roku w 30. rocznicę ślubu Juliana i Stefanii.
Na parterze był kominek. Na piętro prowadziły obszerne schody. Nad biurkiem poety wisiał obraz Leopolda Staffa. W czasie anińskiego życia poeta nie czuł się za dobrze, dlatego w domu na stałe mieszkała pielęgniarka.
W przewodniku przeczytaliśmy, że w czasie wojny w tym domu przez krótki czas mieściło się przedszkole. Siostro, prosimy o kilka szczegółów.
Takich szczegółów dostarcza nam książka siostry Teresy Antoniety Frącek, siostry rodziny Maryi z pomocą dzieciom polskim i żydowskim.
Wiosną 1941 roku objęły siostry pracę w sierocińcu pod nazwą Żłóbek. Opiekę nad nimi sprawowały cztery siostry oraz cztery osoby świeckie.
Budynek przed wojną nosił nazwę Willi Lotta. Po śmierci poety w domu zamieszkał ówczesny premier Polski Piotr Jaroszewicz.
W drodze powrotnej zajrzeliśmy na plac Zespołu Szkół przy ulicy Alpejskiej, gdzie 9 lat temu ustawiono kamień poświęcony poecie.
Tym, którzy tego nie wiedzą, przypominamy, że nasz Anin nazywany jest osiedlem poetów. Poza Julianem Tuwimem i Konstantym Ildefonsem Gałczyńskim bywali tu także inni znakomici poeci.
Między nami ani nami.
Julian Tuwim zmarł 27 grudnia 1953 roku w pensjonacie Halama w Zakopanem, a został pochowany tu na Powązkach w Warszawie.
W grobie została pochowana także żona poety, która zmarła 21 lat temu w roku 1991.
Kończy się film o Tuwimie. Przypomnieliśmy fakty znane i nieznane. Ale czym byłoby pokazanie życia poety bez jego wierszy?
Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski.
Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci.
Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek.
No a kotek? Jest i kotek. Kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka.
Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci, list wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie.
Jak ciocię kocham. Proszę cioci, ja nie kłamię.
Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie.
Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji.
Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11 i Słowika nie ma.
Przyszły do jeżyka trzy słówka: brzózka, jabłko i główka. I powiedziały: jestem brzózka, nie brzózka. Jestem jabłko, nie jabłko. Jestem główka, nie główka.
Jeden wiatr pędzi wiatr, fiknął kozła, plackiem spadł, skoczył, zawiał, zaszybował, świdrem w górę zakołował. I przewrócił się i spadł na szumiący, senny sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił drugi wiatr.